Yo, siemanko, z tej strony Huberth, witam w drugim odcinku z Od Zera do Unreala. To jest kolejny odcinek z Fortnite na tym kanale. Na samym wstępie został łapeczka w górę, zasubskrybuj ten kanał tam na dole z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych filmów na tym kanale. I co? Zostaw komentarz po sobie, wbij na mojego Discorda, link w opisie. Zbieramy społeczność YouTube'a, więc wbijaj, jeśli chcesz. Pojawi się tam, tam jest wszystko, czat można popisać, są konkursy jakieś różne, wiele, wiele innych rzeczy. A my co? Zaczynamy. Jesteśmy w pierwszej gierce w dzisiejszym odcinku. Polecimy sobie na zamaskowany zakątek, tak myślę, że poleci tu. Oczywiście w ostatnim odcinku biliśmy brąza 3. Więc dzisiaj trochę musimy awansować do srebra. Zobaczymy, czy się uda. Mamy PMA fioletowego, w ogóle 3 skrzynki w ogóle na boisku. Więc XD trochę, ale fajnie. Ten pistolet mogę wyrzucić, bo nie będę go używał. O co to? Granat dymny z mgiełką, okej. Ile ona co leczy, okej. Fajnie, przyda się. Okej, leży, na hita od razu poszedł. Oczywiście to moja rozgrzewkowa gra i jak widzicie, jakbym się poruszał, to sorry, ale kurde, dziwnie się steruje jak na razie po pierwszej gierce, <laughs> więc nie mówcie, że lama od razu. Bo nawet przed odcinkiem nie grałem rozgrzewkowej gry żadnej. O Boże, nie, nie! Co to to się zbagowałem dziwnie. Jeszcze oznaczony zostałem. Boże, zostaw mnie, gościu. Straciłem tyle HP, chciałem pokewa tylko iść, a na mnie się rzucili wszyscy. No tam gość jest. O, dobra. Dawaj go, dawaj go. Dobra, to jest jakiś kurde idiota bez mózg. Oj, ciężko będzie, widzowie. Wszystkim jest najgorsze to, że ciężko go zabić. To jest minus. Ale mamy 5 killi. Zabiliśmy typa, który no atakował nas pałką chyba, bo nie wiem, czy on tam mnie atakował, ale gościu nie spodziewał się tego.
Dobra, weźmiemy, bo chciałem usłyszeć, czy idzie do mnie. Ale nie, dobra. Leczymy się. Na spokojnie, mamy czas, mamy czas. Leży. On miał coś legendarnego, ale mamy medalion. Mamy top 10, nie wiem, chyba zapauzowało mi nagrywanie, a było dobrze, nie wiem, co się stało chyba. Nie wiem, czy było widać fraga, ale samo zapauzowało mi nagranie, więc przepraszam z tego powodu. Dobra, jest. Skamper w krzakach chyba. Okej, nie. Dobra. To jest już spocuch, akurat trafiłem na spocucha, więc raczej tego nie wygram. No, wiedziałem. Trzecie miejsce, top 3 skończyliśmy. Tu akurat trafiłem na spocucha, który potrafi się budować i ma mityczną nawet pompę, więc trafił mnie raz i już potężnie dostałem w piździec. Ale no cóż. Ale fajnie, fajnie wyszło, więc zobaczymy. Zobaczymy, czy srebro jest. Tak jest, srebro mamy. Srebro 1. Od razu srebro 2. Nie. Widzicie? Widzicie to? 99% i 1% zabrak do srebra 2. No cóż. Już mogli, kurde, mnie oszczędzić i daj mi te srebro 2, więc co? Jak wam odcineczek się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, zasubskrybuj ten kanał tam na dole i co? Widzimy się w kolejnym odcinku z właśnie tej serii pięknej. Więc mam nadzieję, że się spodobał. Moja też gra się spodobała, bo zdobyliśmy ile? 8 kili? 9? Nie wiem, nie pamiętam. Ale fajnie wyszło, więc co? Nara.